Próbując odpowiedzieć sobie na pytanie, czym jest SVAŚ, chciałbym zacząć od tego, że jest to próba reakcji na fakt, że tradycyjne formy edukacji typu slajdy, typu spotkania face to face mają ograniczone dotarcie. Natomiast wydaje mi się, że wiedza z zakresu właśnie szeroko rozumianego compliance, audytu śledczego, znajomości regulacji, które kształtują tak naprawdę programy compliance i środowisko kontroli wymagane od podmiotów prawnych w ramach budowania bezpiecznego środowiska prowadzenia biznesu wolnego od nadmiernego ryzyka zarzutów karnych czy odpowiedzialności administracyjnej, czy nawet odpowiedzialności cywilnej po stronie kadry zarządzającej w związku z na przykład jakimiś nieoptymalnymi gospodarczo decyzjami. No i w ramach tego, takich rozważań i rozmów z różnymi osobami doszedłem do wniosku, że warto przenieść część tej wiedzy do internetu, do platformy YouTube i Spotify, tak żeby każdy, kto ewentualnie szuka takiej wiedzy, mógł się na nią natknąć i ewentualnie skorzystać. Zwłaszcza, że jednak informacje czy wiadomości z obszaru compliance nie są jakoś ekstremalnie popularne w internecie, ale też nie są jakoś ekstremalnie popularne w ogóle. No i wydaje mi się, że jedynym sposobem na to, żeby wiedzą dotrzeć do potencjalnego odbiorcy, jest po prostu korzystanie z tych samych kanałów komunikacji, z których korzystają ci, którzy promują w internecie, czy w ogóle w sferze cyfrowej inne treści. No i to tak naprawdę geneza SVAŚ. W tej chwili już po roku, bo SVAŚ został uruchomiony w maju 2024 roku, w platformie czy na kanale SVAŚ pojawiło się już prawie 110 odcinków wszelakiej treści. Jest w związku z tym AML dla początkujących, jest przewodnik dla osób wdrażających i obsługujących kanały zgłoszeń dla sygnalistów, podejmujące też wewnętrzne postępowania wyjaśniające w ramach działań następczych, czy w ogóle o metodyce pracy audytora śledczego i tego, w jaki sposób kryminalistyka czy wiedza z zakresu procesu karnego może pomóc w dążeniu do prawdy w ramach właśnie podejmowania wewnętrznych postępowań wyjaśniających. No jest też o tym, jak można bronić się ewentualnie przed zarzutami naruszeń prawa, zwłaszcza karnego w ramach tak zwanego criminal compliance i tego, co też w kodeksie spółek handlowych wprowadzono w 2022 roku, czyli takiego professional judgment, business judgment rule, która to zasada właśnie też jest zasadą przewodnią w kontekście oceny ewentualnej odpowiedzialności cywilnej członków zarządu wobec spółki w przypadku no, nietrafionych decyzji gospodarczych. Także zapraszam do śledzenia SVAŚ, zapraszam do subskrypcji kanału. No i mam nadzieję, że w jakiś sposób dołożę się swoją cegiełkę do takiego, no, mam wrażenie już nurtu próby rewitalizacji wiedzy w nowych przestrzeniach jej propagowania. Do zobaczenia i no, śledźcie kanał SVAŚ.